Jestem już chowa od rana. Jestem od rana, taki mam look. Weronika, jaki outfit. Mam look. Pierwszy, zarazem ostatni dzień nowego roku szkolnego. Tak wygląda w ogóle, jest pierwszego września i zawsze jest okropna mgła. Nie wiem, czy to widzicie. pierwszego września jest zawsze chujowa pogoda. Chciałam pokazać wam mój outfit, ale bym nie zdążyła na autobus, więc yo! Hejka, misiaki, misiaki.
Nie, nie zapłaciłam nic ile, nie? On na seans nocny jeszcze pierwszy.
Miau. Kurwa. Au! Ostatni rok razem! Kurwa! No co, ja chcę mieć pamiątkę, kurwa!
Ale co ostatni rok sobie wystarczył szczerze?
No ale... How much your outfit? Zacznij od dołu.
Buty? pięć złotych.
No, a pod sukienką?
Nie wiem. Telefon dwa pięćset, dwa sześćset, bo jeszcze kupiłam ten.
Pie- Pieniądze!
Sukienka? Sukienka mama kupiła, to dostałam.
Mama i ja!
A to też dostałam.
A ty? Mm, tutaj widzę pewnie jakaś droższa, elegancka. Mm.
Dwa złote.
Kurwa, godność. Mam dziesięć minut, już mam dość. Wracam do domu. Widzowie, widzowie. Mam dość. Chodzę od rana. Wracamy już, kochani.
A mogę do reklamówki?
Nie chcę do szkoły. Idę do maturalnej. Słyszycie to?
Ale nie, to musi być niewidoczne.
Ja. Nudzi się, widzowie.
Bierzemy tą fantę? Fanta, nie?
Tak. Juuu. Wyspanko. Sześć.
Ostatnia.
Sześć, sześć, sześć.
Jest taka, jest taka fajna.
Szata.
Uuu, wcale nie jest ciepła.
Fajne.
To jest Mirinda nawet.
Walking like a rock star. Walking more. Nie. No to nie upij to.
No bo jak spadł, to co?
Mmm, Wicia.
Nie wzięliśmy tego wyżej. Jeszcze bardziej spadł. Boże. Jak mogłem to... No przestań mi pod nogami.
No ten, Wiktor miał pracować, to pracuje. Cztery złote.
Odrobiłam moją kasę.
A to trzeba macie, wytrzyjcie się, idźcie sobie ręce do łazienki umyć.
A ma ktoś śliskie. Tak czy siak.
Dobre jest.
No. No każdy zbiera sobie.
Będę mieć naklejek. Wróciłam, widzowie. Ale jest jeden plus. Albowiem taki, że zaczynam jutro. Naprawdę mam tak zarąbisty plan lekcji. Zaczynam od dziewiątej dwa dni z rzędu. Z czego codziennie prawie kończę po pięć lekcji, więc o trzynastej będę w domu. Życie jak będę... Po pięć... Nie. Każdy mi mówi, że od pierwszej klasy i jo, co mi się z włosami. Od pierwszej klasy miałam mieć zarąbisty, zarąbisty plan lekcji i co? I skończyło się, że nie. Ale w końcu w tym roku się udało. Ale nie wiem. No wyobrażę, jeszcze ten dzień był spoko. Ale wyobraziłem sobie, że teraz kolejne moje najbliższe chociaż pięć miesięcy załóżmy do grudnia. Czyli cztery. To mają wyglądać tak, że wstałem, wstaję o szóstej rano albo piątej, no nie wiem, przesadą. Ale dobrze. Ogólnie muszę się spakować na jutro i nie mam plecaka nawet. Bo <laughs> używam i się zepsuł cały, w ogóle dziury jakieś chyba plan, nie wiem, ale jo. Tyle w tym odcinku. Będę nagrywać. Pewnie będę robić vlogi z całych tygodni z szkoły, bo to jest mój ostatni rok i to jest mój plan właśnie na ten kanał, że to jest mój ostatni rok szkolny w ogóle edukacji, bo nie wiem, czy pójdę na studia i chcę po prostu go jakoś upamiętnić, bo why not? Ostatni rok z tymi samymi ludźmi, którymi byłam zżyta przez pięć lat, więc yo, see you soon!